Do meczu jeszcze trochę czasu, ale na trybunach już czuć wzbierające napięcie. Zapraszamy na Goodison Park. Witamy Państwa serdecznie z Goodison Park, na którym mecze rozgrywa Everton. A gdzie dziś czeka nas, oby, niezapomniane spotkanie. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Za chwilę spotkanie angielskiej ekstraklasy, czyli elitarnej Premier League. Everton zmierzy się z Liverpoolem.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Pora na skład Evertonu. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Bardzo mi imponuje w tym sezonie postawa Liverpoolu. Nikt inny nie strzela tylu bramek. Potrafią wykorzystać niemal każdą sytuację.
Rzeczywiście ta drużyna robi pod przeciwną bramką to, co chce. Decydująca jest pewność siebie, która zapewne dziś też znajdzie przełożenie na gole, nawet w meczu wyjazdowym.
No i mamy informację, że w meczu Tottenhamu padła bramka.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Kogutów. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Mamy dziewiątą minutę.
Bardzo dziękuję za informację. Idzie teraz naprzód zespół Evertonu. Oto zestawienie Liverpoolu na to spotkanie. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold.
Zaraz, zaraz, przerwę, bo jest groźnie.
Nie będzie gola! A to wszystko dzięki tej jednej interwencji. Dele Alli. Oddają piłkę. Thiago.
No a teraz niepotrzebna strata piłki. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Czy wykorzystają okazję? Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Rewelacyjna interwencja na linii bramkowej. Robertson udanie przejmuje piłkę. I ładnie mija teraz rywala. Lautaro! I teraz przyjezdny zespół prowadzi jeden do zera. Teraz czas na odpowiedź przeciwnej ekipy. Z pewnością z niego skorzystają. Ranga meczu zobowiązuje. Everton wznawia grę po utracie bramki. Na pewno będzie im teraz ciężej. Ależ łatwo teraz minął. Lautaro Martinez, jak to rozwiąże? I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna.
No, patrząc na ich grę, to było do przewidzenia. Widzieliśmy, jak budują presję i na powtórce widać, jak ta presja zmieniła się w bramkę.
Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. czterdzieści pięć minut gry za nami. Po pierwszej połowie górą ekipa The Reds.
Tomku, na pewno ten wynik...
Rozpoczynamy drugą połowę. Liverpool przy piłce. Komfortowa sytuacja przy tym prowadzeniu, ale muszą uważać. Ależ poszedł na przebój. Diogo Jota! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Może teraz zagrozić obronie? Piłka w siatce! Ależ są w formie, mają teraz już trzy bramki przewagi.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Nie utrzymują się przy piłce.
Virgil van Dijk. Van Dijk. Szanują teraz piłkę, wymieniają podania. Zyskują na czasie. Virgil van Dijk.